Hej, cześć, witam was ponownie. Kurczę, teraz się zmakałem, musiałem drzwi otworzyć. Tak, ciężko mi drzwi otwierać, nie, po prostu. Musiałem na dół szybko lecieć, bo...
Zbiorniki paliwa!
Dobra, nieważne. Dobra, to trzeba to podhajcyć pewnie.
No, muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
Mm, co tu mamy w tej budzie? Same butelki jakieś pewnie po bimbrze. To ja sobie tutaj pięknie bimber pędził. O, jest coś. Aha, taka spryciula. Krzesiwo, o. Przyda się.
To powinno załatwić sprawę.
Przytrzymaj X, żeby odpalić pochodnie. No to nic, odpalamy. Okej. Kolejna cutscenka. I leci, leci tu polew, ale pewnie zaraz się rozdupcy, zahaczy o, o brzozę jakąś, albo nie wiem. Tuje. <laughs> No akurat na nas musi lecieć, serio. Fucking shit. Dobra, teraz mogę sterować. A niezłe tutaj się wiksy dzieją. Udało się, myślę. Okej. Ajajaj. Co, jeszcze coś na nas spadnie, czy nie? O.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Genialnie to jest zrobione.
Holy shit. Holy shit, ale po prostu zajebiste to jest. Normalnie jazda bez trzymanki. Znowu ten łajdak z tą tarczą. O ty dziadu jeden. No i pilota rozwalił. No i genialnie, dobra, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Trzeba jakby dobry timing mieć, żeby go zaskoczyć. Jak to się odpalało? Dobra. Zgaś mi tą pochodnię. Nie ma tu jeszcze czegoś. Jakieś dzbanuszki, pierdoły. Nie ma czegoś fajnego tutaj. Nie mogę go przeszukać. Patrzcie na to, no coś genialnego. No w tej chwili ta gra przebija po prostu z nawiązką Dead Space'a i Crysisa. O, nową umiejętność.
Nie mogę przestać o tym myśleć. Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot.
Co my tutaj mamy?
Nie, nie, to nie jest racjonalne.
Instynkt łowcy.
Wiesz, że to nie jest racjonalne, Lara.
Dobra, te przetrwanie mnie nie obchodzi.
Musi istnieć jakieś wytłumaczenie.
Nieczyste chwyty.
Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego.
To jest nawet fajne to oślepianie przeciwników.
Powinnam była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
Dobra, dajmy sobie ten pewny strzał może. No, fajnie się z tego łuku strzela i przydałaby się ta nowa umiejętność. Łuk. Wzmocnione ramiona, to sobie na razie zostawię. Tutaj na maksa mamy.
Hamulec wylotowy. Czuły spust. Serio, czuły spust. Ja. O, do broni maszynowej. Pojemny magazynek, piętnaście naboi więcej. Wyścielona kolba. Polerowany wyrzutnik. Dajmy sobie ten pojemny magazynek. Ale cały czas mnie kusi ten łuk, żeby sobie jeszcze zrobić na maksa.
Laro! Co się do diabła stało?
Jak ładnie zrymował.
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
Spotka się z Rothem. Hyman Roth. O. O nie. Okej, no to też było zajebiście zrobione. Lina. Co nam da ta lina? Aha, takie coś! Że się tą liną zahaczymy, tak? Zawaliło się to na nich, czy nie? Ci dam. Ale mi tutaj z karabinka pociągnął. Dobra, padł. O pięknie, jak headshota za, zarobił od razu.
Musi być jakaś droga na górę.
Dobra, czyli R B to strzelamy z tego, e, z tych lin.
Nie chcę mieć, nie chcę tego. Dobra, przeszukam sobie jeszcze ich ciała, jakieś surowce może będą albo coś. O, już mamy sześćdziesiąt. Teraz jak tam wejść? Chyba po tej skrzynce trzeba wejść. Dobra, udało się. Jak zwykle oczywiście ciała przeszukać. Tutaj też powinienem wejść. Oczywiście. Tu mamy skrzyneczkę. Pięknie. Skacz mi tam. O, pięknie. Zobaczcie ile na czasie, dobra. A tutaj pewnie mosty linowe.
Wygląda na dobry punkt zaczepienia.
Używaj strzałek z liną przy drewnianych balach, żeby zrobić mosty, dobra. No naprawdę. Pomysły za zajebiste. No i w końcu coś nowego, nie tylko te strzelaniny. Powiem wam szczerze, że już mi się chciało żygać tymi strzelaninami. Za dużo tego już było, przesyt na rynku. A brakuje mi takich strzelanek właśnie o tematyce drugiej wojny światowej, bo za dużo jest tych nowoczesnych wojen, wszystko w tych współczesnych czasach. Zagrałbym sobie właśnie w taką, gdzie jest druga wojna światowa znowu. Kiedyś był przesyt, ale teraz znowu nie ma tych gier. Nie, to nie o to chodzi. Dobra, nieważne, może tutaj będzie szło przejść. A, pięknie, jaka silna Lara. Wioska w górach. Co to tam jakaś flara niebieska?
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem, potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu L sto siedemdziesiąt siedem A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą Sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
<laughs> Znowu mi się bateria rozładowuje. A, Boże, Boże, o, ognicho. Co ja, co ja zrobiłem teraz? Nie no, raczej z tych surowców nic nie zrobię teraz. dwieście pięćdziesiąt potrzebuję. Dobra, nie ma czasu tracić. No pewnie tam trzeba. Naprawdę, bardzo fajny motyw z tym łukiem i z tą liną.
Macie czysto.
Tutaj nikogo nie znajdziemy.
Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy. Zejdę na dół i dołączę do reszty przy samolocie. Wy dalej przeszukujcie ruiny.
No to idź.
Haha, już się do tego zabieram. Pieprzona strata czasu.
Aj, za daleko. Serio, zebrał! <laughs> Pięknie! Kurczę, myślałem, że go już nie trafię. Dostępna modyfikacja, no to do...
Jest tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes.
Dopiero co zszedłem, kuźwa, z góry, to nie będę tam chodził.
Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Jest tu coś ciekawego w tym? Wibruje mi strasznie pad, czyli coś...
W moździerzu są drobne kawałki kości.
A.
Hmm, mam nadzieję, że zwierzęcych.
Nie widzę ich. Dobra, strać to.
Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
To jest tutaj piękny exploring i po prostu syndrom upgrade. Cały czas chcę się po prostu ulepszać te bronie, łuki.
Dobra, jest zapis. Same króliczki. Króliczku, chodź tu, króliczku. Na Wielkanoc chodź. A nie, to zajączek, albo to jest zając? Nawet nie wiem. Gdzie mogę to... Tutaj. Chyba tak. Znowu jakieś symbole na tych skałach tam widać. Dobra, znowu z tym czekanem oczywiście, a nie tak jak ja mówiłem, raki.
Zamknij się i daj to skończyć. Pomocy!
Kurczę, mam nadzieję, że nie przywołał kumpli. Mogę najpierw tego kolesia, co się musiał odlać i rozwalić, a dopiero potem jego. Dobra, znowu ta lina. Oki. No na razie nie widzę tutaj żadnych przeciwników, ale pewnie na te wysepki można by tam dotrzeć. Chodźmy. Może będą to jakieś fajne rzeczy, pewnie tak. Albo i nie. Nie, tu coś jest. A nie, dobra, muszę przy tym słupku stanąć. Gdzie jest ten słupek? Nie ma tu słupku. Jest to może. To jak ja stąd teraz wyjdę, jak tu nie ma słupku? Dobra, chyba mogę tam skoczyć. A, to jest jednak odważna laska. Już myślałem, że kurczę utknąłem. Jakieś ognicho.
Dobra. Jakieś jaja były jeszcze. Ptasie jaja tam były. Tu jest jakiś dziennik znowu.
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata. Tak jak podejrzewałem, wiedziała o moich zamiarach od chwili, gdy postawiłem stopę na tej ziemi. Manipulowała mną, bawiła się, żeby sprawdzić, jakich informacji poszukuję, ale zawsze wiedziała. Jeśli zdołam ujść z życiem z tego miejsca, muszę ostrzec mojego pana. Ostrzec go, że powinniśmy za wszelką cenę trzymać się z dala od Yamatai. Jeśli chcemy zyskać dostęp do jej mórz, musimy zapłacić wszelkie daniny, jakich zażąda, ale nigdy nie powinniśmy jej rozgniewać. To doprowadziłoby nas do upadku. O innych rzeczach.
No tutaj ewidentnie boją się jakiejś bogini, która niby czuwa nad tą wyspą. Pobieranie jaj! <laughs> Jak stąd wydostać się? Dobra, tu mam dwa paliki. Stamtąd przyszedłem, to może teraz tutaj.
Ach, muszę się tam dostać.
Dobra, to chodźmy tu już. O, strasznie wieje. O, zaraz się łamie i będzie tyle. Łamie się, bo tam już jest miejsce na ten czekan. Ta skała. No, dokładnie. Już było widać tą skałę. Wiecie co, zdejmę słuchawki, bo muszę słyszeć, czy ktoś puka, albo teraz nie. Tu będzie jakiś dialog albo coś. Kurczę, bo już będę musiał kończyć dokładnie.
Kapitanie Jessop! O, gdzie on się podział?
Dobra, wiecie co, do tego kapitana dotrzemy w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego, mam nadzieję, że się wam podobało. Do następnego razu, cześć!